Subiekt nexo kompleksowo wspomaga obsługę działów handlowych oraz prowadzenie gospodarki magazynowej. Umożliwia wystawianie wszystkich typów dokumentów handlowych i magazynowych, takich jak faktury sprzedaży, faktury zakupu, paragony, paragony imienne, faktury proforma, faktury V A T marża, wydania i przyjęcia zewnętrzne, przychody i rozchody wewnętrzne, przesunięcia międzymagazynowe i inne. Funkcjonalność programu pozwala na sprzedaż asortymentu z wielu magazynów jednocześnie, na jednym dokumencie. Możliwe jest także wprowadzenie faktury zakupu realizującej przyjęcie towaru na wiele magazynów. Subiekt nexo posiada rozbudowane kartoteki asortymentu, towarów, usług, kompletów, opakowań zwrotnych. Umożliwiają one określanie dodatkowych jednostek miar z możliwością przypisywania unikalnych kodów kreskowych. Użytkownik może także dla każdego towaru zdefiniować minimalny oraz optymalny stan magazynowy. Ewidencjonowane w programie kartoteki umożliwiają podział klientów na firmy, osoby oraz instytucje. Kartoteki klientów posiadają możliwość indywidualnego przypisania typu transakcji handlowej oraz waluty, w jakiej domyślnie wystawiane będą dokumenty sprzedaży. Użytkownik może również określić limit kredytu kupieckiego, a także zdefiniować wiele adresów, na przykład dla dostaw. W kartotece klienta dostępne są również informacje typu C R M. Współpraca programu z urządzeniami zewnętrznymi pozwala w szybki sposób realizować sprzedaż. Serwer kasowy zapewnia bezobsługową wymianę danych pomiędzy programem a kasą fiskalną. Zmiany w asortymencie są automatycznie synchronizowane w kartotece i urządzeniach. Program umożliwia prowadzenie elastycznej polityki cenowej poprzez definiowanie wielu cenników i przypisywanie ich do poszczególnych oddziałów. Ponadto każdy klient może mieć przypisany indywidualny cennik główny, a także dodatkowy, wykorzystywany na przykład podczas akcji promocyjnych. Subiekt nexo posiada rozbudowany system zamówień. Każda pozycja dokumentu może mieć indywidualny termin realizacji, również wcześniejszy niż termin realizacji całego dokumentu. Faktury sprzedaży mogą być generowane zbiorczo do wielu zamówień, ale także do poszczególnych pozycji wynikających z wypisanych zamówień. Poprzez rozbudowane formy płatności Subiekt nexo umożliwia szybkie rejestrowanie zakupu dokonywanego przez pracownika. Podczas ewidencjonowania takiego dokumentu możliwe jest rozliczenie pobranej wcześniej zaliczki. Ponadto Subiekt nexo umożliwia zarządzanie finansami przedsiębiorstwa. Obsługuje rachunki bankowe, w tym wpłaty, wypłaty, dyspozycje i wyciągi oraz operacje kasowe, gotówkowe i bezgotówkowe. Dzięki słownikowi form płatności w programie można między innymi realizować płatności ratalne, także w różnych walutach.
Program posiada również rozbudowany moduł rozliczeń z klientami. Składają się na niego rozrachunki przedsiębiorstwa, prezentowane w kilku operacyjnych widokach oraz sesje rozliczeniowe będące odzwierciedleniem wszystkich operacji rozliczeniowych przeprowadzanych w systemie. Dzięki wbudowanemu modułowi dekretacji dokumentów, Subiekt nexo pozwala na szybką wymianę danych z księgowością. Oprócz współpracy z rachmistrzem nexo lub rewizorem nexo w ramach wspólnego podmiotu, program umożliwia wymianę danych online, na przykład z biurem rachunkowym. Jest to możliwe dzięki mechanizmowi komunikacji, który zapewnia swobodny przepływ informacji pomiędzy programem sprzedażowym i księgowym linii InsERT nexo za pośrednictwem internetu.